Przenieśmy się w czasie do sezonu dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnasty. Po tygodniu czekania na kolejkę Ekstraklasy nadchodzi upragniona następna. Przed wieczorem oczywiście zrobiłem zakupy, jakieś piwko, jakieś chipsy i można powiedzieć, że byłem gotowy na widowisko. Największy problem rozpoczął się wtedy, kiedy zdałem sobie sprawę, na jakie widowisko tak bardzo czekałem. Mianowicie po włączeniu telewizora okazało się, że przygotowałem się na mecz Podbeskidzia z Górnikiem Łęczna. Dlaczego w ogóle o tym wspominam? W poprzedniej kolejce Ekstraklasy obejrzałem bardzo podobne spotkanie, które mnie niesamowicie trzymało w napięciu, a więc Wisła Płock kontra Arka Gdynia, które zakończyło się bezbramkowym remisem. I również dlaczego o tym teraz wspominam. Przypomniałem sobie, że w niedalekiej przyszłości ma nastąpić następna już reforma Ekstraklasy, która zakłada, że w naszej najwyższej klasie rozgrywkowej ma się znajdować osiemnaście drużyn. Będziemy się mogli wtedy spodziewać jeszcze więcej takich kwiatków, ponieważ w naszym kraju nie ma dostatecznie mocnych drużyn. Oczywiście można założyć, że wszystkie drużyny będą w szczytowej formie i każde spotkanie będzie spotkaniem fantastycznym. Jednak to jest naprawdę bardzo mało prawdopodobne. Również uważam, że w Polsce jest naprawdę masa drużyn, które zasłużyły na grę w Ekstraklasie dzięki swojej renomie, jak na przykład Ruch Chorzów, Polonia Warszawa, czy na przykład Polonia Bytom. Ale właśnie dzięki tej reformie główne szanse na grę w Ekstraklasie będą miały takie kwiatki jak Termalica Nieciecza, czy na przykład Puszcza Niepołomice. Czy ma to sens? No niekoniecznie. Najchętniej to zobaczyłbym czternastodrużynową Ekstraklasę, jak i nawet nie dwunastoosobową, bo wtedy naprawdę w Ekstraklasie spotkałyby się najmocniejsze ekipy w Polsce. Drugim tematem, jaki dzisiaj chciałem poruszyć, jest zachowanie Jose Kante w ostatnim meczu Legii. Kante został zmieniony jeszcze w pierwszej połowie ze względu na swój uraz. Po tym, jak od razu zszedł do szatni, rzucił koszulką Legii na ziemię i zaczął nią tarmosić. Zawodnik już przeprosił za swoje zachowanie. Trener Vuković tłumaczył, że szacunek głównie pokazuje się dzięki grze na boisku, a nie po tym, co robi poza boiskiem. Ale kibice mu tego nie wybaczą. Zresztą w drugiej połowie zaczęli śpiewać w jego stronę wulgarne przyśpiewki. Również uważam, że Kante nie zachował się w porządku. Piłkarz poniekąd kojarzony jest z koszulką klubową. Ta koszulka klubowa to tak naprawdę jest jego miejsce pracy. A czy ktokolwiek został w pracy, na przykład kto ma ubranie służbowe i przy swoim szefie zdjął to ubranie i zaczął nim deptać?
No kuriozalna sytuacja. I zapewne po sezonie głównie kibice będą kazali Kante po prostu wypier... Mamy pierwszego spadkowicza w Ekstraklasie. Pogratulujmy L K S-owi. Woo! Brawurowa gra w ataku w tym sezonie. Mar- bardzo mocna obrona, która broniła, aż łamali sobie obrońcy nosy. I tak naprawdę to tyle, co chciałem powiedzieć, bo widać było, że L K S nie był jeszcze przygotowany na grę w Ekstraklasie i przynajmniej ten jeszcze jeden sezon powinni spę- powinni spędzić szczebel niżej. A tak po tym sezonie właśnie do niego wracają. Dwóch następnych kandydatów do spadku, no to jest oczywiście Arka Gdynia i Korona Kielce. Najbardziej jest mi szkoda jednak Korony Kielce, gdzie po zmianie trenera naprawdę ich gra się zmieniła. Mm, trener Bartoszek widać, że napompował, napompował koroniarzy i te ostatnie stracone punkty przez Koronę zdecydowanie można było wyrwać, bo te mecze były do wygrania. A Arka Gdynia, hmm, no to wszyscy wiedzą. I to by było na tyle dzisiaj z mojej strony. Pamiętajcie o ocenie, o subskrypcji kanału. Widzimy się niedługo. Na razie.